Jak ta kawa mi tu pachnie. Dobra, nagrywamy. Czy istnieje coś takiego jak talent do nauki języków? O tym dowiecie się w dzisiejszym filmie. Od dziecka wpaja nam się, że talent to jest coś takiego niesamowitego, coś, co czyni nas jedynymi w swoim rodzaju. Sądzi się, że jest to umiejętność, którą posiadamy tylko my, bądź naprawdę nieliczna grupa ludzi na całym świecie. Powtarza nam się jak mantrę, że bez talentu nie mamy co marzyć o sukcesie czy owocnej karierze. Ale czy rzeczywiście tak jest? No oczywiście, że nie. Gdyby tak było, no to przecież nikt by nawet nie ruszył palcem, no bo przecież on ma talent, już jest pozamiatane, już po zawodach. Nic nie trzeba robić, bo sukces no, sam jakoś przyjdzie. Światowej sławy tenisiści nie trenowaliby kilka godzin dziennie na korcie. Zwycięzcy konkursu chopinowskiego piliby drinki z palemką e, zamiast ćwiczyć grę na fortepianie. A laureaci Nagrody Nobla wylegiwaliby się na Bahamach zamiast przeprowadzać serię nieudanych eksperymentów, które koniec końców by doprowadziły do światowej sławy em, odkryć. Brzmi śmiesznie, prawda? Talent jest to umiejętność, która przychodzi nam z łatwością. I wcale to nie musi być nic nadzwyczajnego. Ktoś może mieć talent do e, aktywnego słuchania, ktoś inny do wyłapywania szczegółów, a jeszcze inna osoba może mieć na przykład talent do gotowania bez spoglądania na przepis. Jednak nie bierzmy to za em, jakby coś, co się nigdy nie skończy. Trzeba potraktować nasz talent jako taką malutką roślinkę, o którą musimy codziennie dbać i ją podlewać, żeby nam po prostu nie zwiędła. Czy istnieje w takim razie talent do nauki języków obcych? Tak sobie myślałam i stwierdziłam, że chyba jednak nie ma dobrej odpowiedzi na to pytanie. Bo na przykład możemy mieć dobrze rozwinięty słuch, dzięki czemu szybciej przyswajamy sobie język słuchając, czy możemy rozpoznawać em, różne akcenty, czy naśladować nieznane nam wcześniej dźwięki, które występują w języku obcym. E, możemy też mieć również e, dobrze rozwiniętą pamięć fotograficzną, dzięki czemu e, będziemy w stanie zapamiętać e, bardzo szybko i na długo e, długie fragmenty e, tekstu w języku obcym, czy też e, Szybko przyswoić zasady ortografii. Nie oznacza to jednak, że nasz talent nie zniknie, tak jak przed chwilą powiedziałam, i że nie musimy się uczyć i nie musimy rozwijać e, naszych umiejętności. Z drugiej strony, jeżeli słoń nadepnął nam e, na ucho, e, a język się plącze, kiedy tylko próbujemy naśladować nowe dla nas dźwięki, no to wcale nie oznacza, że mamy się zdemotywować, schować pod kocyk i użalać się nad naszym nieszczęsnym losem. Wręcz przeciwnie. Oczywiście będzie nam o wiele trudniej opanować pewne umiejętności niezbędne do bycia poliglotą, ale przecież niemożliwe nie istnieje. Jeżeli nauka języka obcego sprawia Wam przyjemność, no to kompletnie nie zwracajcie uwagi na e, wszelkie złośliwe komentarze od, e, odnoszące się do Waszej gramatyki czy wymowy. Najważniejsze to powinniście robić to, co lubicie. Tak więc koniec tych wymówek. Wszyscy możemy nauczyć się języka obcego, niezależnie od wieku, narodowości, karnacji, koloru włosów czy wagi, a tym bardziej niezależnie od tego, czy mamy talent, czy nie.